Dzień dobry. Witam wszystkich widzów w Wiejskiej Zagrodzie. W dzisiejszym filmie przywitamy sobie kurczaki, które przyszły na świat. Mianowicie powiem Wam, ile ich jest, jakie są i wiele innych. Więc zapraszam do oglądania. Także znajdujemy się teraz tutaj w odchowalniku, gdzie wysiaduję, znaczy już nie wysiaduję, tylko jesteśmy w tym miejscu, gdzie mamusia już jest z kurczaczkami, już jeden nawet tutaj wyszedł się zaprezentować jako pierwszy przed kamerę. Witaj, kurczaczku, bardzo piękny jesteś, tak. Tutaj kurka, mamusia, dumna jest z siebie, zadowolona. Dobrze, może zacznę od tego, ile było jajek. Jajek, jak dobrze wiecie, było dwadzieścia. A co się z nimi stało? Powiem krótko. Kura je pogniotła. A kilka z nich było, a kilka z nich było z bukami. W końcu zostało siedem jajek i z tych siedmiu jajek póki co są cztery piękne pisklaczki. Zostały jeszcze na chwilę obecną dwa jajka, ale nie wiem, co jeszcze z nich... Nie, przepraszam, trzy. Te jajka były prześwietlane, nawet chciałem o tym nagrać krótki filmik, ale yy, światło na to nie pozwalało. Znaczy światło, warunki po prostu. No i uważam, że ten lęg trochę jest słaby, ale bardzo się cieszę z tego, co jest i co się wykluło, bo ważne, że coś jest, nic... Yy, ważne, że coś jest, niż miałoby nie być. Na razie są w gnieździe, jest słoma, na wierzchu jest sianko, żeby miały mięciutko. Jutro bądź pojutrze może będzie pierwsze karmienie, bo pamiętajmy, że kurczaczki zaraz po wylęgu nie jedzą ani nie piją, bo jeszcze żywią się zawartością z żółtka jaja przez około dwa dni. Ten kurczaczek wykluł się jako pierwszy wczoraj na wieczór. Widać zresztą, że jest najsilniejszy i największy. Później wykluł się ten zaraz obok, ten czarny, a na końcu dzisiaj ten. No i z tego co wiem, podczas prześwietlania te jajka były takie niepewne, czy były zalężone, czy nie były. Dlatego jakby już miał się coś z tych jajek wykluć, to już by się wykluło, ale jeszcze z nimi poczekam. Jeżeli nie, to pójdą po prostu już do usunięcia.
O, ten ciemny kurczaczek nawet ma obrośnięte łapki, jak możecie zauważyć. Nie wiem, czy dobrze było widać. Także to już by było na tyle w tym filmie, jeśli chodzi o lęgi kurczaków. W tym roku był to już czwarty z kolei lęg, a kwoki jeszcze chcą mi siedzieć. Także zobaczę, jak będę jeszcze miał możliwość, to nasadzę jeszcze którąś kwokę. Ale póki co muszę wychować tą gromadkę piskolaczków, które są, a dopiero później będziemy myśleć, co dalej. Póki co życzymy im powodzenia, aby ładnie rosły i dobrze się rozwijały. I kurce tak samo powodzenia w odchowie i w opiece nad swoimi pisklętami. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeśli się on spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję kanału z dzwoneczkiem, miły komentarz, no i słyszymy się i widzimy już w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!